Pragniemy podzielić się z Wami świadectwem uzdrowienia Gabrysi, która była wychowanką naszego przedszkola. Historia rozpoczęła się dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Gabrysi mama wspomina to tak. dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące piętnastego roku pojechałam z Gabrysią do lekarza, zaniepokojona jej stanem zdrowia, i poprosiłam o skierowanie na badania, na które Gabrysia pojechała z mężem kolejnego dnia. Około południa otrzymałam telefon, żebym szybko przyjechała. Po zbadaniu Gabrysi przez panią ordynator zapadła decyzja, że jedziemy do Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Po przyjęciu na izbie jedziemy windą na siódme piętro, a tam napis na tablicy Klinika Onkologii. Nie dowierzam, płaczę, krzyczę, to niemożliwe, na pewno pomyłka. Zostałam poproszona przez dwie miłe, cierpliwe panie doktor do pokoju lekarskiego, gdzie poinform-, poinformowano mnie, że Gabrysia jest ciężko chora, ma guza w śródpiersiu o znacznej wielkości. Nie wiedziałam, że oznacza to dopiero początek diagnozy. Próbuję się modlić, ale chyba nie potrafię. Dzwonię do siostry Urszuli, wychowawczyni Gabrysi z przedszkola. Siostra nie odbiera. Rano oddzwania. Proszę ją o modlitwę w intencji mojej córeczki. Siostra uświadamia mnie, że dzisiaj, dwudziestego piątego listopada, jest święto Matki Założycielki Sióstr Nazaretanek. Gabrysia jedzie na blok, zostajemy z mężem poproszeni do doktor, która pełni funkcję zastępcy pani profesor. Diagnoza: chłonna białaczka czwartego stopnia. Pani doktor informuje, że stan Gabrysi jest bardzo ciężki. Podejrzewają zajęcie głowy i rdzenia kręgowego, a mają to potwierdzić kolejne badania. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że z bloku Gabrysia pojedzie na O J O M. Cały czas trwa modlitwa za Gabrysię. Nasza córeczka wybudza, wybudza się po operacji i wraca na siódme piętro, a nie na O J O M. Jesteśmy w izolatce. O godzinie osiemnastej została odprawiona msza święta w kaplicy sióstr Nazaretanek w Łukowie. Ogromna rzesza ludzi modli się za Gabrysię. Siostra Urszula prosi moją przyjaciółkę, aby koniecznie dzisiaj zawiozła do szpitala relikwie błogosławionej Franciszki Siedliskiej. Kolejne dni są dla nas trudne, codzienne, nowe, okrutne informacje. Zajęcie szpiku sto procent, płyn w worku osierdziowym, masywne nacieki w obrębie nerek. Węzły chłonne zajęte na wszystkich poziomach szyi. Stan pacjenta określany jest jako ciężki. Mamy też dobre wiadomości, głowa i rdzeń czysty.
Po siedmiu dniach guz w śródpiersiu się rozpadł. Nie ustajemy w modlitwie. Wierzę, że wszystko jest w rękach Boga. Wierzę, że Franciszka stoi cały czas przy Gabrysi. Mijają kolejne dni, tygodnie. Zaczynamy poznawać życie szpitalne. Akceptacja całej trudnej sytuacji. W lutym jedziemy na pierwszą przepustkę do domu. Dostaję wypis i dokumentację. Zapoznaję się z wszystkimi wynikami. Idę do lekarza prowadzącego i informuję pani, panią doktor, że badania zostały pomylone, że na pewno to nie należy do Gabrysi. Lekarz upewnia mnie, że to nie błąd. Zapytałam, to jak to możliwe, że córeczka w takim stanie normalnie funkcjonowała? Pani doktor Iwona Danieluk nie odpowiedziała nic. Pokiwała głową i skierowała swój wzrok do góry. Nasze leczenie trwało dwa lata. Ostatnią chemię Gabrysia otrzymała dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Wiem, że w życiu nie ma przypadków i wierzę, że moja córeczka została uratowana dzięki błogosławionej Franciszce Siedliskiej. To matka założycielka wyprosiła u Pana Boga dar życia dla Gabrysi.
Módlmy się za wszystkie dzieci, młodzież i ich rodziny, aby pogłębiali relacje między sobą oraz z Panem Bogiem.